Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie na nowym filmiku na kanale Hanys Oberschlesien. Na początku filmiku chcę was zaprosić, jak będziecie na moim kanale, kliknijcie się wideo do góry, tam wam się wyświetlą moje wszystkie filmiki, zapraszam do obejrzenia. Albo jak szukacie coś na święta i na sylwestra jakie dania, zapraszam was na playlista. Jak wleziecie na moim kanale, pisę do góry playlista, kliknijcie się i tam potem macie na playliście dania świąteczne i sylwestrowe. Zapraszam was bardzo serdecznie. Tam se znajdziecie wszystko, co będziecie potrzebować na te święta i na sylwestra. A dzisiaj chcę was jeszcze zaprosić na mój ostatni filmik już w tym roku. Będą to polędwiczki faszerowane syrem. I syr będę mieszał z pietruszką, z soskiem. Polędwiczki se trochę posola, popieprza. Zapraszam na filmik. Biera se pierwszą polędwiczka wieprzowo. Takie fajne, łomyte, wyczyszczone. I przekrową se ją tak po środku. Nie do końca tu. Takie coś se robimy. Se trochę nakroja. O. Coś takiego ala. I to robiecie i leko z jednej strony, żeby tak było, a żebyście tu se nie przekroli. I z drugiej strony to same robimy, żeby wam się to tak fajnie wszystko otwarło. O, takie coś. Dobra. Tak, ale to za chwilę. Teraz najpierw wezmę i se wymieszam mój farsz. Samą syr 250 g, majonez z dwie łyżki, sosku mam 3 ząbki do tego dową i pietruszka. Cały przepis zostawiam wam pod filmikiem, jak klikniecie w mały trójkąt. Jak słyszycie jakieś dźwięki, to są moje pupile, moje pieski. Jest to Korcia i Morcia. No i co? Cały rok mi przeleciał. Teledyski leciały, Hanysa, przepisy wjeżdżały. No, na przyszły rok planuję więcej teledysków. A ci, co są nowi na kanale, zapraszam do subskrybowania, kliknięcia dzwoneczka, by być na bieżąco. Dzięki wszystkim za lajki, za komentarze, któreście ustawiali pod filmikami bez cały rok. Bardzo wielkie dzięki wam. Tak, wymieszane to mamy. Dobre. Teraz bierzemy nasza polędwiczka na zot. Trochę sobie ją posolić. Popieprzyć.
Tak, lekko to łozeczyć. I z drugiej strony robimy to same. Posolić, popieprzyć. Tak. Dobre. Tu sobie jeszcze trochę środka natnymy mocniej i no nie przekroć, nie? Morcia, cicho. Morcia, co ty szczekasz? <laughs> Szczeka na mojego kamerzysty. Morcia, cicho. I bierzemy sobie ten nasz syr z tą pietruszką i fajnie wkładamy. Chyba będę musiał przerwać na chwilę. No, przestała, poleciała. <laughs> Ale ona się sam zero pojawi. Tak, i tu już mam elegancko syr wsadzony. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Tak, i tak to wygląda. Teraz bierzemy i se to ino tak zawiją. I tak zawiją elegancko, żeby wam się to fajnie całe zawarło. I teraz biera se nić i po leku wyda se to opamtywał tą nicią, nie? O. I lekko se to ściągnąć. Tak, i tu se na końcu ino raz przeciągnę. O. I elegancko polędwiczka. Wydają pięk na takiej blasze, grillowo to jest choćby, z takimi ząbkami. Przesmarowałem ją lekko olejem. Jedna mam gotową, ja se zaraz reszta zrobię. I potem do piekarnika je będę wciepywał. Na jakaś 40 minut myślę, 170 stopni. Tak, żeby mi się fajnie upiekły. Pokażę wam, jak będą już fertig. I polędwiczki u Hanysa już fertig. Tak wyglądają. Wciepłuję je do piekarnika na 170 stopni. 40 minut najpierw obejrzę, bo w sumie wszystkie trzymają 2 kilo. Jakże je kupywał, obejrzymy, jak wyjdą.
I polędwiczka już na talerzu, cały obiad u Hanysa, frytki, kapusta kisono z marchwią i z pietruchą. Zajadą za rok, kosztuja, wążyca, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. My widzimy się w następnych filmikach. Zapraszam was na kanał Vlogi Hanysa, tam będą się pojawiały byle jakie filmiki jeszcze do świąt i do Sylwestra. A na kanale Hanys Oberschlesien widzimy się w następnym roku. Ja was pozdrowię, trzymajcie się, do następnego, cześć!